Jaki jest największy przekręt dietetyczny dwudziestego pierwszego wieku? Gdyby pani mogła e, zrobić taki ranking.
To znaczy ten przekręt zaczął się, ten przekręt zaczął się w dziewięćdziesiątym szóstym, czwartym roku. To jest genetycznie modyfikowana soja. My nie trawimy tych białek. osiemdziesiąt procent stanowi, stanowią białka globuliny, których my nie trawimy. To jest pół biedy. Te białka są szkodliwe dla przewodu pokarmowego, uszkadzają kosmki jelitowe, generują stany zapalne, e, powodują zaburzenia w składzie mikrobiomu i to jest przyczyna e, diagnozowania chorób, których trzydzieści lat temu nie było. trzydzieści lat temu nie było nieswoistych stanów zapalnych jelita, choroby Leśniowskiego Crohna, wrzodziejącego zapalenia jelit. Zachorowalność na nowotwory jelita grubego była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Zachorowalność na raka trzustki była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Poza tym nie było takiej skali zachorowań na Hashimoto, bo soja zaburza gospodarkę hormonalną. Przy dużym spożyciu soi zapotrzebowanie na jod rośnie nawet stukrotnie. Profesor Aleksandrowicz, Julian Aleksandrowicz to wyliczył, a nam tymczasem się spożycie jodu ogranicza.
A w ilu produktach jest ta soja genetycznie modyfikowana?